W maju 2011 roku decyzją uczniów, rodziców oraz grona pedagogicznego Zespołowi Szkół nr 4 w Skierniewicach zostało nadane imię podpułkownika pilota Romualda Sulińskiego. Młodzież decydująca się na naukę w naszej szkole ma do wyboru klasy zarówno licealne, jak i technikalne. Oferujemy wiele przyszłościowych kierunków zapewniających zawody poszukiwane na rynku pracy. Nasze pracownie zaopatrzone są w nowoczesny sprzęt. Szkoła zapewnia również praktyki zawodowe realizowane w lokalnych firmach i zakładach pracy. Godziny zajęć lekcyjnych dostosowane są do przyjeżdżających autobusów. Dotarcie do szkoły nie będzie też problemem dla uczniów z okolicznych miejscowości dzięki blisko zlokalizowanej stacji kolejowej. Idąc do klasy kosmetycznej, uczniowie zapoznają się z zagadnieniami z zakresu podstaw anatomii i dermatologii, poznają techniki makijażu i kosmetyki. Nabywają wiedzę i umiejętności w zakresie przeprowadzania zabiegów leczniczych, upiększających oraz różnorodnych technik masażu. Zajęcia te prowadzone są w specjalnie przystosowanej do tego pracowni zaaranżowanej na wzór gabinetu kosmetycznego. Absolwentki tej klasy mogą pogłębiać swoją wiedzę na kierunku kosmetologia, a w przyszłości pracować w specjalistycznych gabinetach kosmetycznych.
Wybrałam ten kierunek, ponieważ bardzo interesuję się makijażem i pielęgnacją i uznałam, że tutaj będę mogła rozwinąć swoje zainteresowania.
Wybrałam ten kierunek, ponieważ pasjonuję się modą i chciałam poznać również tajniki kosmetyki, gdyż z oferty szkół ponadpodstawowych w Skierniewicach ta była najbliższa moim zainteresowaniom.
Zadbaj nie tylko o swój, ale też i o wygląd innych. Poznaj różne zabiegi pielęgnacyjne i upiększające w klasie kosmetycznej.